Czy dary duchowe takie jak proroctwa, mówienie innymi językami, tłumaczenie języków, dar rozróżniania duchów czy dary uzdrawiania przeminęły wraz ze śmiercią apostołów? Czy dary te były dane tylko i wyłącznie pierwszemu Kościołowi po to, aby potwierdzić jego autorytet i umocnić fundament powstającego Kościoła? Ja nazywam się Dorian i witam Cię na kanale Żołnierz Chrystusa. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, zachęcam Cię, abyś zasubskrybował ten kanał, zostawił po sobie komentarz, łapkę w górę dla zwiększenia zasięgów tego filmu. Dziś przyjrzymy się nieco poglądowi, że dary duchowe, które są wymienione m.in. w liście do Koryntian, którymi posługiwali się apostołowie, ustały wraz z ich śmiercią lub ustały wraz ze skompletowaniem się kanonu Pisma Świętego. Ta nauka nazywa się w teologii chrześcijańskiej cesacjonizmem, więc bardzo często na określenie ludzi, którzy nie wierzą w dary duchowe, będę używał określenia cesacjoniści. Cesacjonizm jest wyznawany, tak to nazwijmy, przez niektóre ugrupowania ewangelicznych chrześcijan, przez niektóre konserwatywne ugrupowania katolików, czy też przez m.in. Świadków Jehowy. Cesacjonizm jest doktryną, która przeniknęła do chrześcijaństwa w okresie reformacji, głównie za sprawą Jana Kalwina. Jan Kalwin był teologiem, którego życie zapoczątkowało nurt chrześcijaństwa zwany kalwinizmem. Między innymi głoszący takie nauki, że człowiek jest pozbawiony wolnej woli, czy też tak zwaną naukę predestynacji o tym, że Bóg pewnych ludzi przeznaczył do zbawienia, a całą resztę innych przeznaczył na potępienie. Jan Kalwin w swoim komentarzu do Ewangelii Marka 16:17 napisał tak. Pan przyrzekł tutaj znaki, które miały towarzyszyć głoszeniu Ewangelii, ale nie należy ich rozciągać na wszystkie czasy. Zamiast cudów, które wtedy były potrzebne, dziś mamy Pismo Święte, które dostarcza nam wystarczających dowodów. 13 rozdział pierwszego listu do Koryntian, który mówi nam na temat darów duchowych, z kolei skomentował w taki sposób. Dary cudowne były dane tylko na pewien czas, aby uczynić początek Ewangelii chwalebnym na całym świecie i by ją potwierdzić w czasach, gdy jeszcze nie istniało kompletne Pismo. Kiedy zaś Ewangelia została utrwalona i Kościół ugruntowany, cuda przestały być konieczne. Te komentarze Jana Kalwina dotyczące darów duchowych sprawiły, że wiele środowisk chrześcijańskich, które uznają go za wielkiego teologa, odrzuciły naukę na temat darów Ducha Świętego, uznając, że dary faktycznie przeminęły wraz ze śmiercią apostołów i że nie są już potrzebne na dziś. Bardzo częstym fragmentem cytowanym przez środowiska cesacjonistyczne na potwierdzenie tej nauki o tym, że dary przeminęły, jest pierwszy list do Koryntian, 13 rozdział, który mówi tak. Miłość nigdy nie ustaje, bo choć są proroctwa, przeminą, choć języki ustaną, choć wiedza obróci się w niwecz. No i proszę bardzo, w ten sposób mamy dowód na to, że dary duchowe przeminęły.
Temat możemy uważać za zamknięty. Nie jestem w stanie zliczyć ilości rozmów, które prowadziłem z ludźmi, które na potwierdzenie tego, że dary duchowe przeminęły, cytowały właśnie ten fragment z listu do Koryntian. No bo przecież jest tutaj napisane jak byk, że dary duchowe miały przeminąć. Bardzo często m.in. Świadkowie Jehowy, czy też tradycjonalne ugrupowania ewangeliczne zarzucają katolikom, że budują swoje doktryny w oparciu o wyrwane z kontekstu wersety, że budują doktryny takie jak doktryna na temat czyśćca Eucharystii czy kultu maryjnego na wyrwanych z kontekstu wersetach, czyniąc dokładnie to samo, jeśli chodzi o naukę na temat przeminięcia darów duchowych. Jest to niestety nic innego jak chrześcijańska hipokryzja, która daje przyzwolenie sobie na wyrywanie wersetów z kontekstu, ale innym ugrupowaniom chrześcijańskim, takim jak katolikom, już tego pozwolenia nie daje. A teraz przeczytajmy, co napisał apostoł Paweł dwa wersety dalej na temat tego rzekomego przeminięcia darów duchowych. Po części bowiem poznajemy i po części prorokujemy. I teraz uwaga, bardzo ważne słowa. Ale gdy przyjdzie to, co doskonałe, wtedy przeminie to, co jest cząstkowe. I oto cała doktryna na temat przeminięcia darów duchowych rozsypuje się jak domek z kart. A to, co ją rozsypuje, to nic innego, jak tylko i wyłącznie czytanie Biblii w odpowiednim kontekście. Ciekawe jest również to, że ludzie, którzy cytują na potwierdzenie tego, że dary duchowe przeminęły właśnie słowa apostoła Pawła z 13 rozdziału listu do Koryntian, mówiącego, że języki ustaną, że proroctwa przeminą, nie mają problemu również z tym, że apostoł Paweł wśród tych rzeczy, które mają ustać, czy wygasnąć, czy przeminąć, wymienia również wiedzę, z greckiego poznanie, gnozis. W takim razie więc, jeśli również poznanie miało obrócić się w niwecz, to skąd środowiska cesacjonistyczne biorą poznanie dotyczące tego, że dary duchowe miały przeminąć? Apostoł Paweł napisał bardzo wyraźnie, że dary duchowe, takie jak proroctwa czy języki, czy duchowe poznanie, mają ustać wtedy, kiedy przyjdzie doskonałość. Jest to potwierdzone również dalej w tym samym liście, gdzie apostoł Paweł napisał tak. Teraz bowiem widzimy w zwierciadle, niewyraźnie, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznaję cząstkowo, ale wtedy poznam tak, jak jestem poznany. Nasze poznanie jest cząstkowe teraz, ale przeminie, ta cząstkowość tego poznania przeminie w ów czas, jak nazywa to apostoł Paweł. W ów czas, czyli w dniu pańskim lub w momencie, kiedy dojdziemy do tak zwanej doskonałości. To greckie słowo teleios oznaczające doskonałość lub tak zwaną dojrzałość lub pełnię używane jest zazwyczaj w kontekście Dojrzałości, przyszłej dojrzałości, którą mamy osiągnąć w Chrystusie. Na przykład w liście do Efezjan apostoł Paweł napisał tak: aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do człowieka doskonałego, do miary wielkości pełni Chrystusowej. Co ciekawe, apostoł Paweł, pisząc w liście do Efezjan o doskonałości, wypowiada się w kontekście udzielenia darów w postaci pięciorakiej służby dla Kościoła. Ten, który zstąpił, jest i tym, który wstąpił wysoko ponad wszystkie niebiosa, aby napełnić wszystko. I on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a jeszcze innych pasterzami i nauczycielami, dla przysposobienia świętych, dla dzieła posługiwania, dla budowania ciała Chrystusa. Dary duchowe zostały dane Kościołowi dla wspólnego pożytku. Apostoł Paweł w liście do Koryntian napisał tak: a każdemu z nas jest dany przejaw ducha dla wspólnego pożytku. Jednemu bowiem przez ducha jest dana mowa mądrości, drugiemu mowa wiedzy przez tego samego ducha, innemu wiara w tym samym duchu, innemu dar uzdrawiania w tym samym duchu, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozróżnianie duchów, innemu różne rodzaje języków, a innemu tłumaczenie języków. A to wszystko sprawia jeden i ten sam duch, udzielając każdemu z osobna, jak chce. Dary duchowe zostały dane Kościołowi po to, aby budować ciało Chrystusa i doprowadzić je do pełni doskonałości, do pełni dojrzałości. Ludzie więc, którzy to odrzucają, odrzucają tak naprawdę Boga, który daje Kościołowi narzędzia po to, aby wydoskonalić to ciało. Niektórzy również, jak wspomniany wcześniej przeze mnie Jan Kalwin i jego wyznawcy kalwiniści, twierdzą, że doskonałość, o której napisał Paweł, dotyczy skompletowania kanonu biblijnego. No cóż, trudno szukać potwierdzenia tej nauki w Biblii. Kalwiniści i inne ugrupowania cesacjonistyczne podobno wierzą w zasadę sola scriptura, tylko pismo. No ale ta zasada działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy my coś pismem możemy udowodnić. Bo jeśli chodzi o udowodnienie tej nauki o tym, że dary miały przeminąć wraz z kompletowaniem kanonu biblijnego, dowodów biblijnych brak. No ale idąc troszeczkę dalej tropem tej herezji. Kanon Biblii został skompletowany, zatwierdzony w pełni dopiero pod koniec IV wieku naszej ery. Niemożliwe jest więc, żeby dary duchowe ustały wraz ze śmiercią apostołów, dlatego że kanon jeszcze długo po ich śmierci nie był w pełni skompletowany. Wygaśnięciu darów duchowych sprzeciwiają się również wielcy ojcowie Kościoła, tacy jak Ireneusz z Lyon, Orygenes, Tertulian, Cyprian z Kartaginy czy słynny Augustyn z Hippony, który był wielką inspiracją dla Jana Kalwina.
Wielka szkoda, że Jan Kalwin również nie zainspirował się pismami, w których Augustyn dawał świadectwo o tym, że był świadkiem wielu cudownych, ponadnaturalnych uzdrowień. Niestety to, nad czym bardzo ubolewam, to rażący brak rzetelności i uczciwości w podejściu do tematu tak zwanego wygaśnięcia darów duchowych. Ubolewam nad brakiem rzetelności, uczciwości, którym to charakteryzują się środowiska antycharyzmatyczne. W wielu kazaniach dotyczących tego zagadnienia cesacjonizmu nie spotkałem się z rzetelną, dokładną, uczciwą analizą biblijną, ale w większości spotkałem się z personalnymi argumentami, że rzekomo charyzmatyków nie interesuje Biblia, nie interesuje to, co jest napisane w Biblii, ale interesują ich emocje i doznania. Że charyzmatycy bardziej i prędzej są gotowi uwierzyć swoim urojonym snom czy jakimś dziwnym wizjom niż temu, co jest napisane w Biblii. No ale niestety zazwyczaj jest tak, że w momencie, w którym komuś brakuje elementarnej wiedzy biblijnej i chce komuś tylko za wszelką cenę udowodnić swoje racje, będzie uciekał się do personalnych argumentów przeciwko komuś. Tylko i wyłącznie po to, aby zdyskredytować charyzmatyków w oczach swoich słuchaczy i pokazać ich jako goniących za doznaniami szaleńców. Często też różni pastorzy, czy kaznodzieje, czy księża biorą za przykład najbardziej skrajne przypadki pseudocharyzmatyków tarzających się po podłodze, czy kaznodziei sukcesów, wskazując na nich palcem za swojej kazalnicy i mówiąc: to są właśnie charyzmatycy. Taka postawa niestety w ciele Jezusa Chrystusa jest bardzo krzywdząca, polega na uogólnianiu i wrzucaniu wszystkich do jednego worka. I teraz mógłbym zacząć podawać wiele świadectw Bożego działania, manifestowania się darów duchowych w moim życiu, czy w życiu braci, z którymi razem współpracujemy. Manifestacji takich darów jak dar tłumaczenia języków, dar proroctwa, dar rozróżnienia duchów czy dar uzdrawiania. Ale to wszystko nie ma kompletnie sensu, jeśli człowiek nie jest gotowy uwierzyć temu, co mówi Pismo. I cytując teraz jedną z Jezusowych przypowieści do wszystkich cesacjonistów i antycharyzmatyków. Macie Pismo, wierzcie Pismu. A jeśli nie wierzycie Pismu, to choćby ktoś zmartwychwstał na waszych oczach, nie uwierzycie. W Biblii znajdziemy również oczywiście o wiele więcej fragmentów mówiących o tym, że dary duchowe nie miały przeminąć. Nieodwołalne są bowiem dary łaski i powołanie Boże. Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam i na wieki. Zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, dzieł, których ja dokonuję, i on będzie dokonywał. I większych od tych dokona, bo ja odchodzę do mego Ojca. Apostoł Paweł również zachęcał Koryntian do tego, aby zabiegali o duchowe dary. Więc po co miałby ich zachęcać do czegoś, co rzekomo miało przeminąć wraz z jego śmiercią? Dążcie do miłości, starajcie się usilnie o duchowe dary, a najbardziej o to, aby prorokować. To, że działanie darów duchowych nie występuje w Twoim życiu, który to oglądasz, nie oznacza, że nie występuje w życiu każdego człowieka. To, że Tobie brak doświadczenia w jakimś temacie, nie doświadczasz tej rzeczywistości w swoim życiu, nie oznacza, że nikt z wszystkich chrześcijan na całym świecie tej rzeczywistości nie doświadcza. Nie przekładaj braku swojego doświadczenia ponad to, co mówi Słowo Boże. Podsumowując więc teraz cały ten film. Dary duchowe nie miały przeminąć wraz ze śmiercią apostołów. Dary duchowe nie przeminęły wraz z skompletowaniem się kanonu Biblii. Ciało Chrystusa bardzo potrzebuje tych darów, zwłaszcza w tych czasach, w których wiele osób porzuca chrześcijaństwo na rzecz nowoczesnej duchowości New Age czy różnych innych okultystycznych praktyk. Dzięki darom duchowym również umacnia się Kościół i ciągle są one ponadnaturalnym potwierdzeniem tego, że Ewangelia ma moc, że Ewangelia jest prawdziwa i że Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam i na wieki. Te dary od 2000 lat towarzyszą tym, którzy zdecydują się uwierzyć. Tym, którzy uwierzą, te dary, te znaki towarzyszyć będą. I na koniec tego filmu ja modlę się o to, aby Bóg obficie udzielił Ci swoich darów, aby przez Ducha Świętego udzielił Ci tych darów, których uzna za stosowne. Boże Ojcze, wylej na osobę, która to ogląda, swoje dary. Duchu Święty, udziel stosownie do swojego postanowienia darów duchowych każdej osobie, która słucha tego nagrania. Obyśmy mogli wzajemnie budować Kościół przez Twoje dary. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli masz wśród swoich znajomych ludzi, którzy nie wierzą w dary duchowe, proszę, wyślij im ten film. Niech oni skonfrontują swoje wierzenia z tym, co naprawdę jest napisane w Biblii. Dziękuję i do zobaczenia.